Wieczysta Kraków po playoffach awansowała do Betclic pierwszej ligi. Czym właściwie jest ten klub? Kim jest tajemniczy właściciel Wojciech Kwiecień? Na co ją stać? Kogo mogą ściągnąć i gdzie będzie grać? A przede wszystkim, czy jest w stanie awansować do Ekstraklasy? Na te pytania postaramy się znaleźć odpowiedź. Ja nazywam się Krzysztof Lenarczyk i serdecznie zapraszam.
Czysta, czysta, czysta! Wieczysta!
Wieczysta Kraków to klub założony w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. I nie myślcie, że kiedyś była to potęga rodzaju Wisły Cracovii, Hutnika czy Garbarni. Raczej piłka okręgowa, raczej piłka podwórkowa i głównie był to klub osiedlowy i jest to też rodowód klubu, którym on się szczyci. Wszystko zmieniło się w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy to Wojciech Kwiecień spłacił długi ówczesnego klubu i przejął jego stery. Sam król aptek, jak czasami jest określany, to postać bardzo tajemnicza.
Każdy kojarzy go z tego, że jest właścicielem sieci aptek Słoneczna. To jest naprawdę bardzo tajemnicza postać i, i wydaje mi się, że, że on bardzo dobrze to rozgrywa, te wszystkie media, że nie udziela wywiadów, że, że sobie po prostu siedzi tam spokojnie i steruje wszystkim z tylniego siedzenia.
Wojciech Kwiecień rzeczywiście bardzo mocno chroni swoją prywatność. Kojarzę artykuł na temat właśnie Wojciecha Kwietnia w jednym z portali krakowskich i na początku ten artykuł był okraszony dużą liczbą zdjęć Wojciecha Kwietnia, a w pewnym momencie te zdjęcia z tego artykułu zniknęły.
Trzeba jasno powiedzieć, że takiego szaleńca w pozytywnym tego słowa znaczeniu w polskiej piłce nie było od bardzo dawna.
Jak można usłyszeć w środowisku, Wieczysta to jego klub zabawka. Inwestuje głównie prywatne środki, często ściągając byłych zawodników Wisły, swojej pierwszej piłkarskiej miłości.
Nie jest tajemnicą, że on jest też dużym sympatykiem zespołu Białej Gwiazdy.
Bardzo dużo osób, które chodzi na Wieczystą, później zasiada na Reymonta na, na trybunach.
W Wieczystej Kraków jest no limit, a pensję w klubie zna tylko księgowa. Stąd bardzo ciekawe nazwiska przy ulicy Chałupnika w Krakowie, jak Rafa Lopez, a teraz chociażby Carlitos.
Wojciech Kwiecień często mówi, że on tak naprawdę nie wie, ile wydaje na piłkarzy na pensję, jak, jak się na kogoś uweźmie, to go ściągnie. Trudno powiedzieć, ile on w stanie jest, jest wyłożyć. Myślę, że to będą miliony euro.
Wojciech Kwiecień bawi się więc w futbol menedżera w prawdziwym życiu, ale czy to źle dla mieszkańców okolicznych bloków? Chyba nie.
Więcej przychodzi osób teraz na Wieczystą, natomiast no, kusi ich kiełbaska, kusi ich piwo, kusi ich darmowy bilet, emocje piłkarskie, które można na Wieczystej zobaczyć.
Drużyna rezerw osiągająca sukcesy, odnowiony budynek klubowy i wiele więcej, chociażby świetnie funkcjonujący sklepik z gadżetami i to taki, którego mogą pozazdrościć kluby Ekstraklasy. Ten sezon dla Wieczystej Kraków nie był jednak łatwy, choć długo wydawało się, że awans ugrany będzie w cuglach. Seria sześciu niewygranych meczów z rzędu, w tym dwie absurdalne porażki ze Skrą Częstochowa i Wisłą Puławy, dały poważne obawy, czy Wieczysta Kraków zdoła zrobić awans? W barażach Przemysław Cecherz, który nieco wcześniej po remisie ze Świtem Szczecin dwa do dwa Zastąpił Sławomira Peszkę, całkowicie odmienił drużynę. Mecze play-off, mecze barażowe o awans do Betclic pierwszej ligi wyglądały tak, że ręce same składały się do oklasków. Rywale w zasadzie nie mieli nic do powiedzenia, szczególnie w przypadku meczu finałowego. W najważniejszym meczu górę wzięło doświadczenie i jakość. Są to przecież zawodnicy, którzy jeszcze niedawno grali w poważnych klubach w Europie, a jak w przypadku Peszka w Lidze Mistrzów. I to w tym sezonie. Co więc teraz czeka Wieczystą? Po awansie do Betclic drugiej ligi z klubem pożegnało się aż dwudziestu zawodników. Wieczysta zaś w dniu awansu ogłosiła aż dwa transfery, co jest nietypowe dla polskich drużyn. Pierwszym ogłoszony został legendarny na polskich boiskach Carlitos, król strzelców w Ekstraklasie, grający wówczas dla Wisły Kraków i dwukrotny zawodnik Legii Warszawa, a także Dawid Szymonowicz, bardzo doświadczony obrońca na tym poziomie, ostatnio grający dla Puszczy Niepołomice. To jednak nie koniec, bo medialne plotki mówią o tym, że w klubie zagra Grzegorz Krychowiak i gdyby połączył się razem z Jackiem Góralskim, mielibyśmy w środku boiska niemalże duet reprezentacyjny. Wiekowy, ale wciąż reprezentacyjny. Pytanie jednak, czy na poziomie zaplecza Ekstraklasy to jednak nie jest za mało, by wywalczyć awans. Zawodnicy typu zgrane karty, zawodnicy z doświadczeniem, zawodnicy z jakością, ale pierwsza liga wymaga o wiele, o wiele więcej i to zarówno pod względem taktycznym, mentalnym, także w przypadku przygotowania sztabów do spotkań. Jak mówił Przemysław Cecherz, tuż po awansie Wieczysta na pewno będzie walczyć o najwyższe cele, bo Wojciech Kwiecień nie lubi przystanków. Do tej pory, odkąd objął tam stery, tylko w jednym roku nie było awansu do wyższej klasy rozgrywkowej przy ulicy Chałupnika. A skoro już przy ulicy Chałupnika jesteśmy, czas na przedostatni element naszej analizy, czyli stadion i okalające go bloki oraz kościół, który często słychać podczas transmisji telewizyjnych. Jedno jest pewne, Wieczysta Kraków w Betclic pierwszej lidze nie będzie grać na tym stadionie. Powód jest bardzo prosty, nie ma tam masztów oświetleniowych, które sprawiają, że Wieczysta może swoje mecze rozgrywać tylko do określonej pory. Stadion też nie do końca jest gotowy na te rzesze kibiców, bo choć niektórzy mówią, że to sztuczny klub i sztuczny twór, rzesza fanów wokół Wieczystej jest już zbudowana. Darmowe bilety, rodzinna atmosfera, najlepsza kiełbasa w Polsce i wiele więcej są powodami, by kibice stadion przy ulicy Chałupnika odwiedzali, a magia nazwisk, także tych związanych z Krakowem, sprawia, że nie ma problemu z zapełnieniem trybun. Podczas ostatniego meczu finału baraży pojawił się jednak transparent. Wieczysta musi grać w Krakowie. Kibice się tego domagają, bo mają świadomość, że ma to znaczenie dla drużyny. Finał jednak może być smutny. Mówi się o tym, że Wieczysta sezon Betclic pierwszej ligi rozegra w Sosnowcu, na jednym z najlepszych obiektów w Polsce, ale nie mającym najlepszej murawy, o czym przekonał się chociażby Raków Częstochowa. Jedno jest pewne, Wojciech Kwiecień w przyszłości zrobi wszystko, by mecze odbywały się przy Chałupnika, choć jak wiadomo, remont stadionu i jego budowa, która miała się odbyć przy pomocy Ratusza Miejskiego w Krakowie, Do tej pory nie wystartowała. Dużo też było newsów na temat potencjalnej fuzji Wieczystej Kraków z Wisłą Kraków lub wejścia Wojciecha Kwietnia do samej Wisły. Jest to jednak niekończąca się historia, czyli never ending story.
Historia wchodzenia jego w Wisłę Kraków jest już tak długa i trwa tyle lat, że naprawdę trudno jest mi uwierzyć, że w najbliższym czasie, czasie coś by się tu mogło wydarzyć. Jarosław Królewski jest w bardzo trudnej sytuacji finansowej, bo odpadają mu kolejne opcje na zasilenie klubowego budżetu. Potrzebuje pieniędzy tu i teraz. Czaruje trochę Wojciecha Kwietnia, próbując go na różne sposoby namówić na to, żeby w tą Wisłę zainwestował, ale mm, no, z, z otoczenia płyną bardzo sprzeczne komunikaty. Natomiast no, takie moje źródło bardzo mocne mówi mi, że, że tutaj w najbliższym czasie też się nic nie wydarzy.
A więc finalnie, Wieczysta Kraków to klub zabawka, ale z dużym potencjałem.
Dopiero jak uda się awansować do europejskich pucharów, to wtedy jakiś sufit się pojawi. W tym momencie takiego sufitu nie widzę.
Pytanie jednak, czy w Krakowie jest miejsce na kolejną dużą markę, a to może oznaczać kolejne sukcesy Wieczystej Kraków. Wszak fortuna Wojciecha Kwietnia prawdopodobnie nigdy się nie skończy, a pieniędzy w Wieczystej zabraknie tylko wtedy, jeżeli on sam z niej się wycofa.
Gdy mu się znudzi, to, to wróci do miejsca, w którym była przed jego przybyciem. Przypomnę, że pięć lat zanim Wojciech Kwiecień przejął Wieczystą, to Wieczysta była w A-klasie.
My jakoś po cichu wierzymy w Wieczystą Kraków w Ekstraklasie, wszak same derby z Wisłą na poziomie zaplecza już bardzo mocno wszystkich ekscytują. Dajcie znać, co myślicie o Wieczystej, jakie wy macie o tym klubie zdanie, czy pozytywne, czy negatywne. Ja nazywam się Krzysztof Lenarczyk, życzę wam dobrego dnia, a wy dajcie łapkę w górę, zostawcie suba, dzięki temu takich materiałów będzie zdecydowanie więcej. Cześć!